Lilio, Różańcowa,
Ma.
O, Maria.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Z duchem Twoim.
Trwamy w długoletniej tradycji. W pierwszą niedzielę po trzynastym w miesiącu sierpniu gromadzimy się w Wilkowie, w Sanktuarium Matki Fatimskiej, aby celebrować Świętą Eucharystię. Niedziela to dzień, w którym wspominamy zmartwychwstanie Pana Jezusa. Niedziela to dzień święty dla katolika, dzień, w którym chce on z Bogiem trwać w więzi i w tym dniu wyznaje w sposób pośredni tą wiarę w zmartwychwstanie Chrystusa i także w zmartwychwstanie swoje. My do Wilkowa przyjeżdżamy i w Wilkowie jesteśmy, aby uświadomić sobie, że to niebo, o to niebo także chce zabiegać dla nas Matka Boża. Matka Boża, która ukazując się dzieciom w Fatimie, przypomniała o tym trudnym losie poszczególnych osób, poszczególnych narodów, poszczególnych państw i okresu historycznego. Nikt nie wybiera czasu, w którym się urodzi. Życie i wiara to jest dar, z którym trzeba się umiejętnie posługiwać. Dlatego my dzisiaj chcemy rozumieć i uświadamiać sobie czas, w którym żyjemy, miejsce Polska, czas, kiedy trwa wojna niedaleko nas, kiedy spadają bomby kilkanaście kilometrów od naszej granicy. To czas, w którym Matka Boża mówi, że wtedy trzeba się więcej modlić, bo kto się modli, ten wymadla to, o co prosi. Dlatego i dzisiaj przyjeżdżamy w niedzielę do Matki Bożej Fatimskiej, tu do Wilkowa, aby wypraszać te intencje, które są ważne dla nas. W intencji zbiorowej modlimy się za świętej pamięci Księdza profesora Józefa Swastka od pielgrzymów z Jawora. Modlimy się także w intencji zięcia, aby przestał spożywać alkohol i był dobrym mężem dla swojej żony i jak najszybciej uświadomił sobie swoją sytuację, która zmierza do uciekania się od rozwiązywania swojej sytuacji życiowej. Do tych intencji dokładamy te, które Was tutaj przywiodły, które Was tutaj sprowadziły i wypraszamy tego wstawiennictwa u Matki Bożej Fatimskiej. Wiemy, że to miejsce i ten czas od ponad pięćdziesięciu lat jest miejscem, który możemy nazwać miejscem modlitwy, miejscem głośnych modlitw, miejscem uwielbienia, miejscem, w którym my tę modlitwę, tą atmosferę modlitwy tworzymy i gdzie tam dwóch i trzech jest w imię moje, tam i sam Chrystus jest. Stąd otwierając tą przenajświętszą ofiarę, wchodzimy w ten najważniejszy dialog z Bogiem. A na początku uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć tę najświętszą ofiarę. Spowiadam się Wszechmogącemu i wam,
Bogu Wszechmogącemu i was, bracia i siostry,
że bardzo myślą, mową,
rozgrzeszyłem uczynkiem i zaniedbaniem.
moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Marię, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę
Szanowny Święty, do Pana Boga naszego.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Nie zmiłuj się nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Nie zmiłuj się nad nami.
Chwała na wysokości Bogu.
A na ziemi pokój ludziom dobrej woli.
Chwała
Chwalimy Cię, Błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Boże nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Synu Jednorodzony, Jezu Chryste. Boży, Synu Ojca, gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Grzechy świata, błaganie nas, siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami.
A
Wiem tylko Święty
Ty,
jest Pan,
Ty.
Najwyższy, Jezu Chryste. Święty, Boga Ojca.
Módlmy się. Boże, Ty rodzicielkę Twojego Syna ustanowiłeś także naszą Matką. Spraw, abyśmy nieustannie trwając w pokucie i na modlitwie za zbawienie świata, mogli coraz skuteczniej szerzyć Królestwo Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. W czasie oblężenia Jerozolimy przywódcy, którzy trzymali Jeremiasza w więzieniu, powiedzieli do króla: niech umrze ten człowiek, bo naprawdę obezwładnia on ręce żołnierzy, którzy pozostali w tym mieście, i ręce całego ludu, gdy mówi do nich podobne słowa. Człowiek ten nie szuka przecież pomyślności dla tego ludu, lecz nieszczęścia. Król Sedecjasz odrzekł: oto jest w waszych rękach. Nie mógł bowiem król nic uczynić przeciw nim. Wzięli więc Jeremiasza i wtrącili go, spuszczając na linach do cysterny Malkiasza, syna królewskiego, która się znajdowała na dziedzińcu wartowni. W cysternie zaś nie było wody, lecz błoto. Zanurzył się więc Jeremiasz w błocie. Ebedmelek wyszedł z domu królewskiego i rzekł do króla: Panie mój królu, źle zrobili ci ludzie, tak postępując z prorokiem Jeremiaszem i wrzucając go do cysterny. Przecież umrze z głodu w tym miejscu, zwłaszcza że nie ma już chleba w mieście. Rozkazał król Kuszycie Ebedmelkowi: weź sobie stąd trzech ludzi i wyciągnij proroka Jeremiasza z cysterny, zanim umrze. Oto Słowo Boże.
Niech będzie dzięki.
Panie mój Boże, pospiesz mi z pomocą. Z nadzieją czekałem na Pana, a On pochylił się nade mną i wysłuchał mego wołania.
Wydobył mnie z dołu zagłady, z błotnego grzęzawiska. Stopy moje postawił na skale i umocnił moje kroki.
Panie mój Boże, pospiesz mi z pomocą.
Włożył mi w usta pieśń nową, śpiew dla naszego Boga. Wielu to ujrzy i przejdzie ich trwoga i zaufają Panu.
Panie mój Boże, pospiesz mi z pomocą.
Ja zaś jestem ubogi i nędzny, ale Pan troszczy się o mnie. Ty jesteś moim wspomożycielem i wybawcą. Boże mój, nie zwlekaj.
Panie mój Boże, pospiesz mi z pomocą.
Czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, mając dokoła siebie takie mnóstwo świadków, rzuciwszy wszelki ciężar, a przede wszystkim grzech, który nas łatwo zwodzi, biegnijmy wytrwale w wyznaczonych nam zawodach. Patrzmy na Jezusa, który nam w wierze przewodzi i ją wydoskonala. On to zamiast radości, którą mu obiecywano, przecierpiał krzyż, nie bacząc na jego hańbę, i zasiadł po prawicy na tronie Boga. Zważcie więc na tego, który ze strony grzeszników tak wielką wycierpiał wrogość wobec siebie, abyście nie ustawali, załamani na duchu. Jeszcze nie opieraliście się aż do krwi, walcząc przeciw grzechowi.